Homilii papieża Jana Pawła drugiego podczas pierwszej pielgrzymki do Polski w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku na Placu Zwycięstwa w Warszawie, gdzie wygłosił słynne słowa: Niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Tej ziemi. czwartego czerwca będziemy obchodzić dwudziestopięciolecie pierwszych, częściowo wolnych wyborów do Sejmu oraz w pełni wolnych wyborów do Senatu w okresie powojennym. Wyborów, które uważane są dzisiaj za moment upadku komunizmu i początek odnowy właśnie oblicza polskiej ziemi. Dzisiaj organizujemy konferencję dla upamiętnienia jednej z tych rocznic, a mianowicie, yy, a mianowicie dziesięciolecia przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. Chcemy pokazać na przykładzie rolnictwa, a szczególnie rolnictwa dolnośląskiego, czy obawy wielu eurosceptyków miały swoje uzasadnienie. Nigdy nie zapomnę jednego z kazań w Bardośląskim tuż przed referendum unijnym, gdzie z ambony kościelnej straszono nas, że tu, na ziemiach zachodnich, będziemy musieli oddać ziemię, opuścić domy, a ci, którzy pozostaną, będą musieli uczyć się niemieckiego, a sklepy nasze zaleje zachodnia żywność. Brałem udział w tej uroczystości kościelnej. Dodam, że i obecnie niektórzy politycy w toczącej się kampanii wyborczej do Europarlamentu straszą nas Unią lub zapowiadają, że chcą tam zasiąść, aby rozsadzić ją od środka. Obydwa te wydarzenia pozostawiam bez komentarza. Szanowni Państwo, o tym, co rolnictwo polskie skorzystało lub straciło w ciągu tych dziesięciu lat po akcesji, powie pan minister. Co rolnictwo i gospodarka żywnościowa Dolnego Śląska dowiemy się z referatów podczas konferencji. Pozwólcie jednak, że w telegraficznym skrócie powiem, co skorzystał Uniwersytet Przyrodniczy w ciągu tych dziesięciu lat. Zapomniałem wcześniej otworzyć.